Chevrolet Camaro to auto z 2018 roku. Pod maską zainstalowano silnik o pojemności 6,2 litra i mocy 450 koni mechanicznych. Do tej pory pokonało 49 tysięcy kilometrów.
Wszystko tutaj jest po europejsku, liczniki światła. Auto po szkodzie parkingowej, bardzo drobna sprawa.
A co było uderzone?
No musi pan sobie sam znaleźć. <laughs> Nie, naprawdę bardzo delikatne uszkodzenie przedniego zderzaka.
Aha.
Przejdźmy do pod maskę, że tak powiem.
No dobra, luknijmy. Co tam drzemie, zobaczymy.
No tu jest klasyka, czyli V8 o pojemności 6,2.
To jest serduszko ładne.
Tutaj no to wygląda wszystko jak na nowe, nie?
Ale tutaj widać, że jest oczywiście robione, bo tutaj ta śrubka chyba jest częściowo malowana.
Tak. Bo tutaj był malowany ten zderzak. Jest go cholernie ciężko pomalować.
Mhm. No w sumie to widzę.
No właśnie, i on jest jeszcze, to jest właśnie ta wada tego samochodu. I
Ale tu nie jest oryginalny zderzak chyba.
to jest oryginalny. Tak, tak, bo to jest wersja ZL1.
Oryginalny?
No więc tutaj już silnika nie ma co oglądać, nie?
No, ale to będzie już na cenie końcowej uwzględnione, czy...
Odszedł i tu ten lakier. Możemy zrobić, albo zrobimy jakąś bonifikatę, albo my to zrobimy w cenie jakby, nie?
Mhm.
Przejdziemy dalej.
No, okej, idziemy.
To tutaj może pokażę. Tutaj z przodu to chyba nikt nie jeździł. Bo ten fotel już jest zupełnie jakby
No, nóweczka. Chociaż widać ślady, że ktoś tu wsiadał.
noweczka. No tak, no wsiadać oczywiście. Do tyłu też można zajrzeć śmiało.
Ale jest
To jest oczywiście wersja dla małych dziewczyn.
wersja bardziej dla dwóch osób.
To jest, to jest.
<laughs>
No i został nam jeszcze bagażnik.
O, widzę, że to jeszcze końcówki.
Tak, a właśnie, no to jest też rzecz kosmicznie droga. To jest oryginalny cały wydech Akrapowicza. No bagażnik jest taki, że dwie walizki wchodzą. No tutaj jakby
Na wakacje dłuższe się nie pojedzie. <laughs>
pojedzie się, tylko w ciepły rejon.
Tu było auto ściągane, tak?
Tak, ono było kupione w Belgii. W Belgii, dlatego to jest wersja europejska.
No, Europa.
Akurat się trafił, ja akurat z tamtych rejonów nie ściągam. Zadzwonił kolega, że jest amerykański samochód w europejskiej wersji, czy chce. No i tutaj długo nie zastanawiałem, bo fajne auto.
W felgach zacząłem zwracać uwagę.
Mhm.
Mnie jeszcze zastanawia, chyba będzie trzeba hamulce w nim zrobić, bo tu już te tarcze są takie dosyć...
Tak, hamulce tutaj, tu jest 450 koni, więc ten samochód szybko się rozpędza. Dość szybko się wyhamuje jak na amerykański samochód. Czy one są tak do wymiany? Jeszcze wydaje mi się, że nie, ale oczywiście
No nie, no jeszcze no, do końca sezonu może pociągną.
myślę, że spokojnie nawet z dwie wymiany klocków.
I te felgi też widać, że ktoś po dziurach szybko jeździł.
Czarna felga ma to do siebie, że
Ale nie, bardziej mi chodzi o odważniki tutaj na tym kole. Chyba nie wiem, czy nie będzie trzeba, czy nie będzie tego czuć po prostu podczas jazdy.
no,